Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Agnieszka, jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś, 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 jesteś. Magnesem, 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 magnesem. Dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy. I sukcesu, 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 sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Agnieszka, jesteś, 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 jesteś. Magnesem, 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 magnesem. Dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy. I sukcesu, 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 sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i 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 sukcesu. Agnieszka, jesteś, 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 jesteś. Magnesem, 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 magnesem. Dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy. I sukcesu, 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 sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Agnieszka, jesteś, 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 jesteś. Magnesem, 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 magnesem. Dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy. I Sukcesu, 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 sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Agnieszka, jesteś, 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 jesteś magnesem, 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 magnesem. Dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy i sukcesu, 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 sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś, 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 jesteś magnesem, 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 magnesem. Dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy, dla pieniędzy i sukcesu, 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 sukcesu. Agnieszka, jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu. Jak magnes przyciąga opiłki żelaza, tak ty przyciągasz pieniądze i sukces. Jak magnes przyciąga opiłki żelaza, tak ty przyciągasz pieniądze i sukces. Jesteś magnesem dla pieniędzy i sukcesu.